Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie troszkę o tym, czy warto jeszcze wchodzić w Instagram w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pokażę Ci, jak ja do tego podchodziłem. Ja też w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy zakładałem swoje pierwsze konto na Instagramie, też zastanawiałem się, czy warto jeszcze wchodzić, czy jest tu, tutaj jeszcze miejsce. Pokażę Ci też je-, jeden błąd, którego właśnie, <laughs> który właśnie ostatnio z-, zrobiłem i nie powinno to być właśnie przy nowych kontach, oraz pokażę Ci, jak możesz go prosto uniknąć, wygospodarując sobie kawałeczek czasu, powiedzmy w weekend, jak prosto to zrobić, żeby, żeby uniknąć tego błędu. Następnie opowiem Ci jeszcze krótką historię, jak to wyglądało u mnie, jak ja zaczynałem i no jak to szło, jak to szło, jak to konto się rozwijało na przestrzeni tam powiedzmy tych dwóch lat, y, które po prostu no minęły szybko, szybko i teraz zobaczycie, jakie udało mi się konto stworzyć. Także zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy. A więc czy warto jeszcze wchodzić w dwa tysiące dwudziestym roku na Instagram? Tutaj przedstawię Wam kilka statystyk, jak to wygląda. Zobaczcie, że na Instagramie jest ponad dwa miliardy aktywu, aktywnych użytkowników miesięcznie, a codziennie odwiedza go około pięćset milionów użytkowników, także zobaczcie, jaka to jest skala. W dwa tysiące trzynastym roku Instagram miał tylko dziewięćdziesiąt milionów aktywnych użytkowników, więc to się ogromnie rozrosło na przestrzeni tych kilkunastu lat, właściwie jedenastu. I zobaczcie tutaj, jaka jest różnica między Facebookiem a Instagramem. E, obrazy na Instagramie dają dwadzieścia trzy procent większe zaangażowanie, a filmy nawet trzydzieści osiem procent, więc no na Instagramie jednak mamy dużo, dużo większe szanse, żeby po prostu gdzieś się wybić niż, y, obecnie na Facebooku. Tak jak już mówiłem we wcześniejszych filmach, no na Facebooku jak nie zapłacimy po prostu za reklamy, to nie mamy szansy się wybić. Przejdźmy sobie teraz tutaj dalej. Zobaczymy, że ponad sześćdziesiąt procent użytkowników loguje się codziennie na Instagram i średnio w U S A dwadzieścia dziewięć minut dziennie każdego dnia spędza tam jeden użytkownik. Natomiast aż czterdzieści dwa procent użytkowników loguje się do Instagrama kilka razy dziennie. Zobaczcie, jaki to jest, y, duży potencjał w porównaniu do tego, że to po prostu może być, y, zasięg organiczny, także no jest dosyć fajnie. Tutaj zobaczymy sobie, sobie jeszcze statystyki marketingowe. Zobaczcie, że aż siedemdziesiąt jeden procent amerykańskich firm korzysta z Instagrama, a osiemdziesiąt procent kont śledzi działalność na Instagramie, także no jest to bardzo, bardzo rozwinięte i, i uważam, że jeśli ktoś ma jakąś firmę i nie ma jej na Instagramie, no to jest to duży błąd. A przechodząc już do sedna, czy warto, warto robić tego Instagrama, no to moim zdaniem warto, warto. Warto się w to zagłębić i zobaczcie, powiem wam teraz czemu. Załóżcie sobie, że macie jakiś produkt, chcielibyście go sprzedać. Przykładowo, powiedzmy, niech to będzie e-book lub może to być jakiś fizyczny produkt, powiedzmy, chcecie sprzedać komuś myszkę, e, do komputera. I teraz macie tą myszkę, ale jak teraz się przebić? No możecie, wiadomo, możecie korzystać z kanałów typu Allegro, Amazon, eBay i tak dalej, A, no ale jeśli macie po prostu swoją grupę odbiorców, którzy są zainteresowani tym tematem i możecie im to przedstawić za darmo jeszcze dodatkowo, możecie do tego też wykorzystać Facebooka, zapłacić za reklamę i dotrzeć do tych użytkowników, natomiast to już wymaga nakładów finansowych, a tworząc takiego Instagrama możecie w pełni za darmo dotrzeć do jakiejś części tych ludzi. Więc tworząc teraz produkt i oznajmiając tym ludziom, że macie taki produkt na sprzedaż, to część tych ludzi po prostu kupi to od razu, część ludzi będziecie musieli przekonać w jakimś poście, czy zrobicie jakąś relację i podbijecie sobie tym samym sprzedaż tego produktu. Natomiast mając myszkę, a nie mając powiedzmy dostępu do Instagrama, yy, musicie to sprzedać powiedzmy przykładowo na Allegro, gdzie wchodzą ludzie, którzy niekoniecznie są zainteresowani myszką. Rozumiecie, o co, o co mi chodzi? Jeśli mam myszkę i chcę ją sprzedać i robię różne testy na, na swoim profilu instagramowym myszek, na przykład porównuję myszkę Razera z myszką na przykład DeathAddera, czy yy, słuchajcie, Razer to jest chyba DeathAdder, ale porównuję myszkę Razera powiedzmy z Logitechem, yy, później robię inne porównanie, pokazuję, jak się klika myszka, pokazuję różne myszki, gdzie można to kupić taniej i opowiadam o tych myszkach, tworzę profil, to automatycznie zbieram ludzi, którzy interesują się myszką lub w najbliższej przyszłości będą chcieli kupić taką myszkę i później jeśli ja przedstawię im powiedzmy jakiś produkt, jakąś myszkę, no to oni chętniej kupią coś, co już znają i od kogoś, kto im to poleca, który ma jakieś doświadczenie w temacie, niż od kogoś, kogo po prostu nie znają. Także tak to działa, więc myślę, że warto budować swoje grupy odbiorców. Ty nie musisz konkretnie robić profilu o myszce, ale możesz zrobić swój profil o czymś, czym się interesujesz. Interesujesz się na przykład przykładowo jakąś grą, robisz o tej grze cały powiedzmy content. Interesujesz się, nie wiem, klawiaturami, robisz o klawiaturze ten content. Wiecie, o co mi chodzi. E, lubisz na przykład się malować, masz jakieś kosmetyki, e, pokazujesz, jaki robisz make-up z tymi kosmetykami, więc możesz cały profil oprzeć właśnie o to. Budując właśnie takie konto, możesz potem łatwiej e, dotrzeć do tych ludzi i łatwiej po prostu im coś sprzedać. Oczywiście nie jest łatwo zbudować takie konto, jest to dosyć wymagający proces, ale oczywiście nie niemożliwy i Instagram właśnie nam to umożliwia. Myślę, że Instagram jest jednym z najlepszych takich teraz źródeł, pomijając jeszcze TikToka, bo na TikToku również możemy coś takiego robić, ale tam już trzeba troszkę więcej nakładu, bo trzeba jednak nagrać ten filmik, jakoś to obrobić. Jest to trochę cięższe, a tutaj zobaczcie, możemy sobie robić takie proste infografiki i na przykład już na tym budować bazę swoich odbiorców. Także odpowiadając na pytanie, czy warto w dwa tysiące dwudziestym drugim jeszcze wchodzić na Instagram, myślę, że warto, że jest to spokojnie do zrobienia i czy teraz, czy za rok, czy powiedzmy za dwa lata, nadal będzie to fajne, fajne miejsce i będzie dalej można budować tutaj swoje grupy, swoje grupy odbiorców. Dobra, czyli temat, czy warto, myślę, że mamy za sobą. Każdy sobie musi jeszcze zgłębić temat na własną rękę, natomiast myślę, że no jest to fajna opcja, żeby już teraz coś robić, nawet jeśli jeszcze nie masz pomysłu, co możesz w przyszłości sprzedać, no to warto robić, budować tą grupę odbiorców, bo będziesz wtedy miał jakby już zaangażowaną grupę ludzi, której będziesz mógł coś przedstawić, więc warto pomyśleć, jaki temat cię interesuje, jakie posty mógłbyś robić codziennie, bo to jest ważne, żeby to robić codziennie i zacząć to robić. Także przejdźmy już teraz do tego mojego błędu, który wam mówiłem na początku tego odcinka. Zobaczcie, że tutaj mam post właśnie o tym buraku i dodałem go trzy dni temu, więc takie coś jest niedopuszczalne. Powinienem tutaj mieć posty robione codziennie, bo przez to właśnie tracimy, tracimy jakby za zaangażowanie ludzi i zaangażowanie algorytmu, więc algorytm z-, widzi, że my mamy przerwę i jakby nie promuje dalej naszych postów. Tak więc jeden dzień jeszcze jest tam dopuszczalny, ale takie coś, co ja tutaj zrobiłem, że trzy dni nie było na tym profilu dodanego postu, no to jest błąd, bo już przez ten czas mógłbym, powiedzmy, przykładowo otrzymać dwóch, trzech followersów. Na początku wiadomo, jest to mniejsza ilość, zanim rozkręcimy ten kanał, więc takiego czegoś nie robimy i żeby tego uniknąć, zobaczcie sobie, właśnie fajny jest ten planer tutaj od Facebooka. Wchodzimy tutaj i zobaczcie, trzynastego, czternastego i piętnastego nie dodałem żadnego postu i to jest no niedopuszczalne. Powinienem był zaplanować te posty wcześniej, żeby nie musieć później się martwić, że nie mam czasu stworzyć tego posta i go dodać, więc no tutaj akurat była taka sytuacja, że no nie mogłem, nie mogłem akurat, yy, nie było mnie w domu, po prostu nie mogłem dodać tego postu, nie mogłem go stworzyć, no i luka trzech dni się stworzyła. Więc tutaj teraz, żeby się zabezpieczyć na ten moment, to zrobiłem już tutaj, zobaczcie, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia posty będą mi się dodawać. Także już zaplanowałem sobie i na Facebooku, i na Instagramie. Będę to miał dodane, więc mając chwilę czasu dzisiaj, po prostu zaplanowałem sobie to i warto też coś takiego robić, żeby później nie było niespodzianek. Ja myślę, że tutaj jeszcze sobie dokończę parę dni, bo dzisiaj jeszcze będę miał chwilę czasu, więc dokończę sobie, żeby powiedzmy do piątku w przyszłym tygodniu mieć już z głowy te posty. Wtedy ewentualnie mogę zrobić jakąś relację jeszcze i poodpowiadać na komentarze, o ile takie się pojawią, więc tak to wygląda. Musicie pamiętać, że systematyczność na Instagramie jest najważniejsza. Możecie dodać troszkę gorszego posta nawet, ale ważne, żeby to wychodziło regularnie. Wtedy będziecie mogli się rozwijać najszybciej jak to możliwe. To jest najważniejsze. Dlatego jak zaczynacie, to warto właśnie zaplanować sobie tutaj nawet na cały tydzień, nawet na więcej posty, bo wtedy macie tę energię, macie yy, jakby jesteście dopiero zafascynowani tym tematem, więc zrobić sobie więcej tych postów, żeby to się dodawało codziennie i żeby szło to konto do przodu. Zobaczcie, że ten przyrost followersów wcale nie jest taki super, hiper e, fajny, że nagle będziecie mieli pięćdziesięciu followersów, stu followersów. E, I właśnie tutaj prze- chcę przejść teraz do tej historii. Jak ja zaczynałem e, mojego Instagrama, to wykupiłem sobie również e, e-booki, poskupowałem z rynku kilka e-booków na temat, jak to rozwijać na początku i tak dalej. No i zauważcie, że zawiodłem się na tym, bo może przejdźmy sobie do tego konta, bo tutaj przełączę sobie konto. Ok, jestem już tutaj na, na koncie właśnie tym, którym zaczynałem dwa lata temu, więc yy, nie było to takie, jak pisało w tych e-bookach, że nagle w pierwszy dzień, wykonując tam jakieś czynności, przyjdzie mi pięćdziesiąt followersów, ale zauważam, że było to znacznie lepiej, powiedzmy przyszło tam mi ośmiu, może siedmiu, nie pamiętam już dokładnie, natomiast teraz na tym koncie zobaczcie, że ja już dodałem wcześniej na tym Feed jest Git, dodałem powiedzmy około dziesięciu postów i mam na razie ośmiu followersów, także Nie jest to taki przyrost szybki, no tutaj zależy wszystko od tematyki i tak dalej. Także w zależności jakie konto będziecie tworzyć, tak ten rozwój też będzie yy, od tego troszkę zależny, więc warto też znaleźć jakąś niszę, gdzie jest powiedzmy jakiś duży popyt, a niekoniecznie zainteresowanie, e, przepraszam, <laughs> gdzie jest duży popyt, a nie ma dostarczanych tylu treści, więc tam będzie na pewno łatwiej się przebić. Ja myślę, że właśnie ta nisza tutaj związana z zarabianiem, z taką motywacją. Dwa lata temu właśnie było mało profili takich na polskim Instagramie, więc postanowiłem w to wejść, no i zobaczcie, że udało mi się zdobyć do tego momentu dwadzieścia trzy tysiące obserwujących, więc to jest całkiem, całkiem dobry wynik. A, a powiedzieć wam też chcę, że jak zaczynałem, no to też miałem oczekiwania, że powiedzmy <laughs> w ciągu tygodnia już osiągnę tam tysiąc followersów i będę super, super instagramerem. Natomiast no tak to nie było, trzeba było troszkę popracować, troszkę tych postów zrobić, żeby ten wynik był i też chodzić po profilach, komentować. Mówię to też po to, żeby po prostu e, zaczynając właśnie swojego Instagrama, e, zastanowić się, no i co chcemy robić, żeby móc to robić po prostu codziennie, żeby robić tego posta. Można oczywiście, wiadomo, zaplanować sobie więcej tych postów, ale żeby nam się to nie znudziło, bo na początku, tak jak tutaj przełączę się jeszcze raz na tamto konto, jak ktoś po prostu zobaczy, że ma tylko ośmiu obserwujących, a już dodał ileś tam postów, spędził na to kilka godzin, powiedzmy, swojego czasu, no i jak widzimy tutaj jest na razie małe zaangażowanie, no to można się zniechęcić i nie kontynuować tego dalej, a chodzi o to, że właśnie warto, warto to robić i wyniki po prostu przyjdą z czasem. Także taka to jest opcja. No i co też chciałem jeszcze powiedzieć, to to, że to jest nisza, w której jest już dosyć ogromna konkurencja, także tutaj związane z dietą rzeczy i tak dalej, to jest naprawdę tutaj ciężko się przebić i trzeba naprawdę tutaj walczyć o uwagę odbiorców, więc jeśli znajdziecie coś, gdzie jest łatwiej, gdzie jest mniejszy ruch, no to też łatwiej będzie się wam tam przebić, także tutaj w zależności co sobie wybierzemy. Ja wybrałem sobie taką dość konkurencyjną niszę, ale myślę, że tutaj uda mi się, uda mi się zdobyć właśnie swoje grono obserwatorów, takich oddanych obserwatorów, nie jakichś po prostu wyklikanych czy coś takiego, tylko ludzi, którzy naprawdę interesuje właśnie zdrowe odżywianie, chcą tutaj tą wiedzę pogłębiać i takie infografiki gdzieś ich motywują do tego, żeby trzymać się na tej diecie. Taki jest właśnie, powiedzmy, zamysł tego profilu. Myślę, że coraz to więcej tych osób uda się nam zgromadzić tutaj na, na tym koncie, także tak to wygląda. Na początku nie poddawajcie się, idźcie, po prostu róbcie swoje, no i myślę, że, że sukces jest gwarantowany. Natomiast trochę czasu i energii trzeba w to włożyć, jak we wszystko, co, co wartościowe, także to by było tyle w tym odcinku. Myślę, że warto wchodzić w Instagrama, warto budować swoje konta, zastanowić się nad tym, jakie konto chcecie zbudować, co chcielibyście przedstawiać swoim odbiorcom i po prostu iść w to, robić. Później możecie dołożyć sobie dodatkowy kanał, czy to YouTube, czy po prostu jakiś Facebook, znaczy Facebook robicie z Instagramem, ale możecie czy TikTok, czy cokolwiek. Więc to by było, myślę, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!